Witam. Dzisiaj przygotuję na obiad karczek, przygotowany oczywiście odpowiednio wcześniej, przyprawiony na grillu, ale nie na tradycyjnym grillu, gdzie palimy węglem drzewnym, ale na patelni grillowej z firmy A M C pod pokrywą, która ma takie specjalne urządzenie, które jest termometrem. Wykorzystamy pilota. Słuchajcie, w mojej kuchni wszystko jest na pilota, pyka, samo się gotuje, samo się wyłącza, bo chodzi o to, żeby nie spędzać czasu w kuchni, a żeby było smacznie i zdrowo. Więc ustawiam sobie Navigenio, jest to taka specjalna płyta do gotowania, ale w naczyniach A M C można nie tylko na Navigenio, można na gazie, na płytach indukcyjnych. Ustawiam sobie na literkę A na automat. Nakładam sobie na Navigenio patelnię, przykrywam pokrywką, włączam sobie pilota. Jest już włączony, takie kółeczko nam się tutaj kręci. Nakładam pilota na pokrywkę, kręcę tak, żeby mi się zaświecił kotlecik. I mamy połączenie Wi-Fi. Już tutaj Państwu pokażę, że mamy, mruga nam tutaj na niebiesko. I jak uzyskamy temperaturę kotleta, czyli taką, na której można, już jest wysoka temperatura i nałożę sobie karczek na patelkę. I w sumie dziesięć minut i obiad gotowy. Zdrowy, słuchajcie, bo taki karczek, który smażymy na grillu, na normalnym, gdzie palimy ogniem, to ma tyle właściwości chemicznych, co wypalenie czterystu papierosów. Nie palę, więc nie muszę się truć. Zrobię sobie grilla na patelni. Już pierwszego lipca będzie nowy model Navigenio, słuchajcie, taki, że można będzie go zapro-, zaprojektować, żeby on się włączył za sześć godzin od postawienia garnka na płycie. Czyli wstawiamy przed pójściem do pracy, programujemy, przychodzimy, obiad jest na pewno dobry, jeszcze gorący i wszyscy zadowoleni. Szczególnie teraz, ja tutaj może pokażę, jak nam tutaj rośnie temperatura na termo, na, na termometrze. Wi-Fi nam mruga, za chwilkę da nam sygnał, że trzeba włożyć karczki na patelnię. I wtedy sobie zaprogramuję już czas, żeby pięć minut zamiana strony kotleta, następne pięć minut i obiad gotowy. Jeszcze tylko kilka sekundek i będzie sygnał.
że patelnia jest rozgrzana do kotleta. Bo tutaj mamy pismo obrazkowe, kotlet marchewka. W przygotowaniu na pod szybką pokrywą, czyli pod pokrywą szybkowarową, znowu mamy soft i turbo, bo gotujemy pod ciśnieniem w niskiej temperaturze bądź w wysokiej. No. I już mamy temperaturę. Słyszycie Państwo? Zdejmuję pilota, wyłączę go sobie. Tak. Otwieram gorącą patelnię. Nakładam sobie mięso. Tak. Odkrywam. Włączam pilota. Ustawiam tutaj, mam teraz dziesięć minut, zmniejszam do pięciu minut. Nakładam go ponownie na pokrywkę, kręcę, żeby mi się zaświeciła marchewka. I po pięciu minutach przerzucę tylko karczki na drugą stronę. Została już tylko minutka. Popatrzcie, połączenie Wi-Fi nam tutaj działa. Za chwilę będzie sygnalizował nam Audioterm, że pierwszy etap jest już skończony. Gdyby mnie w kuchni nie było, to odetnie dopływ energii i będzie trzymał tylko temperaturę przez godzinę. Natomiast ja będę chciała przełożyć ten karczek na drugą stronę i zaprogramuję jeszcze raz na pięć minut. I dopiero wtedy po tych dziesięciu minutach karczek będzie na pewno dobry do jedzenia. Tutaj już mam otworzony ketchup, ten, który wcześniej robiłam na filmie. I proszę zobaczyć, daje sygnał, że skończył i będzie trzymał temperaturę przez godzinę. Ja sobie zdejmuję. Tak to wygląda. Marchewka sześćdziesiąt minut, że będzie trzymało temperaturę. I teraz sobie odkrywam. Przekładam karczucha na drugą stronę i odkręcę sobie teraz termometr, tak, na literkę A. Ponownie włączam, ustawiam sobie na pilocie ponownie temperaturę marchewki. Połączyło się i przez pięć minut będzie teraz grzało na marchewce.
żeby była dobra temperatura. A my się zobaczymy za chwilkę. Odkryłam całkiem patelnię. Pilota z termometrem położyłam na mięsie. Słuchajcie, już niespełna minuta i obiad gotowy. Ale też jest to fajne, że gdybym wyszła z domu, oczywiście nie przy karczku, tylko jakby to była inna potrawa, na przykład sos, to można wrócić za godzinę, na pewno będzie wyłączone i podtrzymywana będzie temperatura sześćdziesiąt stopni. Czyli naprawdę w kuchni, mając dobre sprzęty, możemy sobie wszystko przygotować idealnie, szybko, zdrowo, smacznie, tak jak lubimy. Nie zajmuje nam to czasu. Polecam. Jeżeli będziecie mieć pytania odnośnie naczyń A M C, zapraszam na Messengera, chętnie odpowiem, bo garnki można oczywiście też kupić. No i proszę, gotowe. Już pokazuję, że będzie teraz sześćdziesiąt stopni przez godzinę podtrzymywana temperatura. Już mamy rozcięte dopływ energii, bo ruszyłam, od, odłączyłam pilota. A ja sobie teraz tylko wyjmę.